Przyczyny konfliktów. Najczęstsze przyczyny konfliktów to odmienność poglądów, różnice w wyborze metod, korzystanie z tych samych zasobów, np. środki finansowe, np. teren, zaburzenie komunikacji interpersonalnej, nieznajomość potrzeb własnych i drugiej strony, różnice światopoglądowe, różnice w cechach osobowości ludzi, różnice kulturowe, przenoszenie własnych frustracji na forum, do pracy. Częste przyczyny konfliktów to intrygi, plotki, czy też nie do końca dobrze skonstruowana struktura organizacyjna. I tutaj głównie sytuacje konfliktowe biorą się z niejasnego podziału kompetencji. Ważne jest to, że cechy konfliktu i prawidłowości w mechanizmach powstawania, rozwoju i rozwiązywania konfliktów są dokładnie takie same dla konfliktów, które toczą się między pojedynczymi osobami, jak i dla konfliktów, które powstają i toczą się między organizacjami, instytucjami. Kiedy pojawia się konflikt, jeśli jesteśmy bacznymi obserwatorami, zauważymy symptomy tego konfliktu. A jest to unikanie kontaktu, nadmierne formalizowanie kontaktów, nieprzestrzeganie podstawowych zasad, blokowanie informacji, podkreślanie różnic i odrębności, odrzucanie planów i propozycji przedstawianych w pracy czy przez instytucję, która chciałaby z nami współpracować, ironia, lekceważenie w stosunkach, nieprzejednane, niczym nieuzasadnione, nieprzejednane stanowisko, zarzucanie nieczystych intencji, czy też nieufność, izolowanie partnera w otoczeniu. Kiedy dochodzi do konfliktu, rozwija się on według pewnego porządku. Mamy więc do czynienia ze stadium utajnienia, dostrzeżenia konfliktów, odczuwania w otoczeniu, że konflikt ma miejsce, demonstracji tego konfliktu. Następne stadium to wyciszenia i stadium tak zwane po bitwie, kiedy konflikt zostaje rozwiązany lub tylko chwilowo stłumiony. I tutaj warto zająć się tym, czym tak naprawdę jest konflikt.
Konflikt niesie ze sobą potencjał, z którego można skorzystać zarówno dla rozwoju własnego, jak i rozwoju organizacji czy współpracy z inną instytucją. Wartości konfliktu to otwarte postawienie ukrywanych wcześniej różnic i problemów. Zdefiniowane w ten sposób problemy wymuszają określenie priorytetów. Konflikt spaja grupę. Jeżeli jest to konflikt między dwiema organizacjami, to grupa pracująca zarówno w jednej, jak i w drugiej organizacji czuje się bardziej związana z sobą. I konflikt sprzyja wyrównywaniu pozycji i prowadzi do zmian. Znaczenie rozwojowe konfliktu to pobudzenie kreatywności, twórczość w definiowaniu potrzeb, próba pogodzenia sprzecznych interesów bywa często podstawą nowych pomysłów i rozwiązań. Jest to zjawisko sprzyjające wyższemu poziomowi porozumienia. Dochodzi wtedy do lepszego poznania drugiej strony i możliwości bardziej satysfakcjonujących relacji w przyszłości. Zjawisko konfliktu sprzyja wyższemu poziomowi akceptacji. Podejmowanie trudnych spraw jest bowiem szansą na budowanie bezpieczeństwa. Jeżeli poznamy potrzeby i intencje drugiej strony, wiemy, jak druga strona zachowa się w kolejnych etapach współpracy. I z tego samego powodu jest to zjawisko, które sprzyja wyższemu poziomowi zaufania. Dla równowagi należy wspomnieć również o negatywnych stronach konfliktu. Te negatywne strony i skutki konfliktu to marnotrawstwo czasu i energii stron konfliktu, dezorganizacja pracy, obniżenie wydajności tej pracy, obniżenie jakości pracy, pogorszenie relacji interpersonalnych i w skrajnych sytuacjach niszczenie współpracy w przyszłości. Ważnym do zapamiętania jest zdanie, że nie konflikt jest źródłem nieporozumień i walki, lecz sposób jego rozstrzygnięcia. Ponieważ sam konflikt jest nieodłączną częścią życia i konkretnym wyrazem różnorodności ludzkich potrzeb, dążeń, interesów. Dziękuję.